Siemanko! Już za parę dni Prima Aprilis. Tego dnia po prostu trzeba zrobić parę osób w konia. Dziś pokażemy Wam sprawdzone sposoby na psikusy, którymi możecie wkręcić swoich znajomych czy inne osoby. Pamiętajcie również, że odpaliliśmy nowe majsterkowe formaty, które możecie zobaczyć, klikając w ten link. Ponadto, jeśli chcecie dowiedzieć się, jak wygrać jeden z dwóch samochodów i masę innych nagród, to poczekajcie do końca tego odcinka. Tymczasem zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy.
Żarty biurowe na współpracownikach to jeden z bardziej wdzięcznych tematów. Zaraz pokażę Wam, jak zrobić psikusa, wykorzystując do tego celu firmową kserokopiarkę. Na początek kładę spinacz na szybie kserokopiarki, kseruję kilkanaście kartek, po czym zabieram go stamtąd. Kartki umieszczam ponownie w podajniku tak, aby nasza niespodzianka znalazła się na zadrukowanej stronie. Teraz pozostało poczekać na delikwenta, który spróbuje skorzystać z urządzenia.
Mam skserować kurwa tylko.
Taki jest za bardzo zaawansowany do...
Cóż się stało?
Z czego
How did you do that?
Co? Co? Co chcesz? Znaczy, no na pewno będę musiał...
Już ci mogę powiedzieć, czy nie, czy teraz też, czy nie.
Nie, no zaraz.
Dobra.
Do you know how? Co jest?
Albo jak ten, no jak dam ci ten materiał, to tam zrobisz tam podmianki tego te tekstowe. Bo to wcześniej gdzieś było chyba, tak?
No było...
Od czego jest profesor Google? Wszystko wiadomo.
Headhunterzy.
Ej no k***a, no nie wiem ty.
A co ci chce znowu?
Serwisant z Sevenu nie wie, co się dzieje. Magik, kurde, komputery.
Zapewniam Was, że będziecie mieli niezły ubaw, obserwując Waszą ofiarę, która bezskutecznie szuka naszej niespodzianki na dokumentach i szybie kserokopiarki.
Przy żartach i trollowaniu nie zawsze musimy wyszukiwać pojedynczych ofiar. Dlatego dziś pokażę Wam prank, który będzie prawdziwą bronią masowego rażenia. Na początku przygotowuję wzory z oznaczeniami toalet. Damskiej i męskiej. Dla lepszego efektu zalaminujcie wydruk. Jeśli nie macie do tego odpowiedniego sprzętu, to możecie to zrobić w punkcie ksero. Pozostało z tyłu nakleić taśmę dwustronną i gotowe. Teraz wybieram się do centrum handlowego lub innego miejsca, gdzie jest sporo ludzi i podmieniam oznaczenia toalet.
Tylko nic nie mów, kurwa.
Co robisz na kiblu, jak nie oglądasz Faktopedii?
Nie wiem.
Co?
Co?
Co robisz na kiblu, jak nie oglądasz Faktopedii?
Nie wiem. Chyba też poglądałem.
Ostatnio sprawdzałem swoje subskrypcje na YouTubie, co nie? I mam, no żeby ci nie skłamać, 16 dni zaległości. Nie potrafię tego nadgonić, nie? Nie no, film się nazywa Body łamane przez ciało. No, ale to jest polski film, nie? Na tej zasadzie. Rok chyba Krasińskiego Sokoła. Nagrywaj.
Nagrywamy cały czas.
Chodź. Kurde. Ostatnia sytuacja, nie? Najnowszy Jaguar, jakieś 200-300 tysięcy, a to mój kol. Skubaniec mnie zostawił, nie? I polazł sobie.
Mhm.
Ty, wiesz co, nie wiedziałem, co zrobić, bo tak, samochodem sobie wtedy wjechał, nie? FZ. Dzwoni na policję, kurwa, nie? Dzwoni na policję i gościu mówi, żeby nie.
<laughs>
O, kurwa, popatrz.
Dobra, zwijamy?
Co?
Zwijamy?
Nie, jeszcze nie. Kurwa, powiem ci, nie rozumiem jednego. Patrz na przykład na tą scenę, nie? Część stałych bywalców może nie zwrócić uwagi na nowe oznaczenia, lecz nowi z pewnością będą kierować się naszymi naklejkami. Zamieszanie gwarantowane.
Akademiki i stacje to świetne miejsce do wkręcania znajomych. Dziś pokażę Wam, jak wykonać niecodzienny kawał, który najlepiej wyjdzie po grubej imprezce. Na początku biorę kilka foliowych siatek i sprawdzam ich szczelność. Teraz wkładam telefon ofiary do worka strunowego, zamykam go i szczelnie owijam taśmą, tak aby do środka nie dostawało się powietrze. Następnie przekładam całość do siatek foliowych i ponownie wszystko szczelnie owijam. Dużą szklankę, wazon czy plastikowy pojemnik wypełniam w 3/4 wodą i wkładam do środka nasz pakunek. Całość przykrywam kawałkiem cienkiego plastiku, podkładką czy pocztówką z wakacji, po czym wybieram miejsce, w którym przeprowadzę cały żart. Na koniec wystarczy obrócić pojemnik do góry nogami i usunąć podkładkę. Oczywiście trochę wody zawsze Wam wyleci, ale to nic w porównaniu z tym, co czeka Waszą ofiarę. Pozostało już tylko wykręcić numer do naszej ofiary i poczekać, aż zacznie szukać telefonu.
Gdzie jest mój telefon?
Tutaj się dzwoni.
Nie wiem gdzie. O. Czemu coś ciężkie?
Po tak wykonanym kawale lepiej, żeby was nie było w pobliżu, bo zapewne zostaniecie poproszeni o posprzątanie tego całego bałaganu. Oczywiście, jeśli nie chcecie komuś uszkodzić przypadkowo telefonu, to zawsze możecie go przykleić pod stołem, dzięki czemu jego właściciel będzie myślał, że jest w środku.
Żarty możemy podzielić na dwie grupy, czyli dobre, na które reagujemy lekkim uśmiechem, oraz mega ostre, które wywołują nieprzewidziane reakcje. Oczywiście są też suchary, ale to opcja zarezerwowana dla prowadzącego teleturnieju z rzepą. Zaraz pokażę Wam patent, który naszą ofiarę może doprowadzić do płaczu. Zobaczcie. Na początku za pomocą szlifierki kątowej odcinam fragment ostrza siekiery i dokładnie szlifuję pozostałą część. Następnie nakładam na niego klej szybko schnący i przyczepiam kilka magnesów neodymowych. Aby zabezpieczyć karoserię auta, do magnesów przyklejam kawałek gąbeczki. Teraz maluję delikatnie całość, aby magnesy stały się niewidoczne. Pozostało już tylko zamocować ją na aucie naszej ofiary i gotowe.
No nie gadaj. Ty czemu tu stanąłeś przed furtką?
Ale i co?
To jest zajebiste.
Czekaj, bo ja muszę go nagrać.
Nie no, myślałem, że kurde. Ale wiesz co, ja specjalnie mówię tak, tutaj nie wiem, czy ktoś mieszka, stanę sobie tutaj. A ja już sąsiadów mam takich, co mi spuszczali powietrze z koła, to mi tutaj gdzieś porysowali auto.
Ale i co? Ale tak patrzysz i słyszę tylko, o kur...
Jak się tak zastanowię, to dochodzę do wniosku, że lepiej nie robić tego na obcych osobach, no bo może się to skończyć dla was boleśnie, ale znajomym jak najbardziej możecie zajść za skórę.
Coś w tym jest, że słowo pisane budzi w nas dużą ufność. Dlatego zaraz pokażę Wam, jak przy pomocy kilku zdań zrobić niezłą bekę przy parkomacie. Oglądajcie. Na początku drukuję kartki, które użyjemy w naszym numerze. Następnie dziurkuję wydrukowane listy. Teraz przyczepiam do nich dłuższy łańcuszek oraz kolejny z długopisem. Całość powinna się prezentować mniej więcej tak. Drugą kartkę laminuję i naklejam na jej odwrocie kawałki taśmy dwustronnej. Nasze rekwizyty są już gotowe, więc pora ruszać w miasto. Słuchajcie, mamy nasz gadżet i lecimy na łowy.
Stary, wpisz się. Jest. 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 Nagrywasz?
Hmm?
I czeka.
Ja nie mogę się śmiać, bo trzęsę kamerą.
Nie ogar. Gościu się wpisał i myślał, że bilet wyleci. Jest następny, stary, nagrywaj. Będą gadać o tym. Jest, dziadek, wpisuj się. Patrz, patrz, jaka to jest stary, jaka to jest fajna ruta tutaj. No jak po co? No wpisz się, bo darmowe bilety rozdają. No ja się wpisałem, no wpisz się, młody. Wpisz się.
Już się.
<laughs> Patrz, pokazuję. Jest, młody. Ty, rezygnuj. Nie, piszę się. No walczę ze sobą. Dobra, jest, Tico.
Ale wpiszę starego.
<laughs> Tico. Patrz, ten patrzy, że ty się wpisuje. Mamy stary dobry strzał.
Następny Stefan.
Jest. <laughs> Nie wiem po co, ale wpisuję.
Co ty zrobiłeś?
Kazali. <laughs> Ucieszony. Kolejny. Patrz, jest, jadę.
Ale patrz, jak wszystkie dane podał, pewnie imię żony też.
Ty. PESEL. Ty nie wyskakuje bilet, ale ja się wpisałem. Ale ludzie mają fury. No co, no zeszyt, no. Na łańcuchu. <laughs> Idzie gościu.
Mam go.
Masz go, jest zeszyt. No zeszyt, dawaj stary, najpierw zeszyt, jak chcesz za darmo. Tak, i wpisujemy się. Jest.
Dawaj Stefan, dawaj Stefan, błagam.
Ty, ale wytłumacz mi, po co to ludzie robią. Nie, zrezygnował?
Ty, ale już...
Napisał tylko datę. No, takim byłeś uczniem? Też pół zadania domowego odrabiałeś?
Pewnie nie wie, jak napisać Mitsubishi. <laughs>
Najgorzej, że ma Chryslera, nie takie H. Tak, o, idzie pani. Zobaczymy jak kobieta. Kobiety, ona bez zastanowienia.
Bez zastanowienia.
Ty, ona nawet nie czytała. Baba od razu.
No to pewnie pani z ZUS-u, wszędzie się wpisuje.
Patencik też. Po co to pani robi? No nie wiem. Jak się pisze Peugeot?
Heniek, nie podglądaj.
<laughs> Zasłoniła się. O jest. Proszę się wpisać. <laughs> Nie wziąłem biletu.
Ty, ale ona poszła na autobus.
Ty, a ten weźmie bilet? Patrz, o, patrz, on numer rejestracyjny pisze. Sprawdza na samochodzie. Zobacz, zobacz, po cyferce, kurwa. Po cyferce przepisuje.
Jaki...
A kurwa, nie opluj nam zeszytu.
<laughs> Okichał nam zeszyt. Nie. Nie.
No i patrz, i to jest właśnie żulernia, co?
Chamstwo.
Łańcuch mu jest potrzebny.
Bo to na zło można oddać.
Ty, nie może urwać z kartki papieru. I co zrobi? Do kieszeni. Do kieszeni. Jak widzieliście, nasz wkręt wypalił do tego stopnia, że mości panowie spod dworca poczęstowali się naszym długopisem.
Jak widzicie, nie potrzeba wiele wysiłku, aby dobrze wkręcić kilka osób. Życzymy Wam dobrej zabawy i sporo śmiechu. Jeśli dodatkowo chcecie wygrać jeden z dwóch Volkswagenów Jetta lub wiele innych nagród, to weźcie udział w urodzinowej loterii Castoramy. Więcej informacji znajdziecie po kliknięciu w ten link. Pozostało tylko życzyć Wam szczęścia, no i udanych pranków. Do zobaczenia już wkrótce.